Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Właściciel sklepu zamówił 1344 kg cukierków, które dostarczono w ciągu 3 dni. Pierwszego dnia przywieziono 378 kg, drugiego 467 kg. Ile kilogramów cukierków przywieziono trzeciego dnia? Więc tak, wiemy, że pierwszego i drugiego dnia przywieziono 378 i 467 kg. Wystarczy teraz te dwie liczby dodać. Dowiemy się, ile przywieziono cukierków w ciągu dwóch dni. Czyli pierwszego dnia 378, drugiego 467. Dodajemy te dwie liczby, 7 plus 8 to jest 15, więc 5 na dół, 1 do góry. 1 plus 6 to 7, plus 7 14, 4 na dół, 1 do góry. 1 plus 4 5, plus 3 8. Więc w ciągu pierwszego i drugiego dnia razem przywieziono 845 kg cukierków. Ile zostało na trzeci dzień, czyli trzeciego dnia? Więc wystarczy od całej ilości kilogramów, czyli od 1344 odjąć 845, czyli to, co w ciągu dwóch dni przywieziono. I zaczynamy od końca. Od czwórki nie możemy odjąć piątki, więc będziemy pożyczać. Skreślamy czwórkę i kolejną czwórkę. Nad tą czwórką zostaje 3, bo pożyczamy jedynkę, a tu będzie 14, bo do czwórki dopisaliśmy 1. 14 odjąć 5 to jest 9. Od trójki nie możemy odjąć czwórki, więc znowu pożyczymy stąd. Tu zostanie 2 na górze, jedynkę dopiszemy do trójki i jest 13 odjąć 4 to też 9. Od dwójki nie mogę odjąć ósemki, więc pożyczam od jedynki. Nad jedynką zostaje 0, a tą jedynkę pożyczoną dopisuję do dwójki, jest liczba 12. 12 odjąć 8 to 4. I już mogę podać odpowiedź. Trzeciego dnia przywieziono 499 kg cukierków. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.